Siemano widzowie, witam was na kolejnym odcinku na kanale Ping Pong i Krzyś lub Krzyś i Ping Pong, jak to woli. Dzisiaj nagrywamy sobie Brawl Starsa. No, przecież to jest kanał o ping pongu. No, nagrywamy Brawl Starsa. No bo kto mi zabroni? Teraz będą wlatywały częściej, mi się wydaje, filmy o Brawl Starsie niż o ping pongu, ponieważ bariera YouTube'a jest taka, że film, nie shorts, tylko film jest od powyżej 3 minut. A ja zrobiłem dla was 5 filmów, które były 2:30 około i po zmontowaniu ich okazało się, że nie da się ich wstawić i się lekko mówiąc wkurzyłem. A więc dzisiaj będzie odcinek z Brawl Starsa. Dzisiaj wbijamy sobie Lumiego na 30 rangę. I nie, nie jestem dobry. Może mam legendę, może mam 63 koła, może mam sławę jedynkę. No dobra, z tą sławą to nie zaszalałem. No ale jednak są dużo lepsze osoby ode mnie. Na przykład taki oto pan lub na przykład taki oto pan lub taki. Mam nadzieję, że ich dobrze znacie. Może nie kojarzycie Przygodziksa i Top1.pl, ale no, Top1.pl to się ogólnie teraz jakoś ukazało. A no Chyrę to na pewno każdy zna. Chyrka się poci. W tym sezonie wraca 175 koła. Chwila, a ile do końca dnia zostało? Nie dni, nie dnia, tylko do końca karnetu. 22 dni. Przepraszam za tyle gadam, jednak chciałem, żeby film troszkę trwał, żeby mi nie wyświetliło znowu, że nie może być. A więc tak, subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę. Ja wybieram tryb solo i lecimy z pierwszą gierką. Oczywiście nie będziecie mieli wszystkich gierek, będziecie mieli pierwszą i lasta o 30 rank. I może no tak, wiem, 30 rank to nie jest teraz jakoś wybitnie super dużo. I mam nadzieję, że nie pojawią się komentarze w stylu kto jeszcze gra w Brawl Stars. Nie, no nie mów, że od razu zginę. Zostawcie mnie, śmiecie. No i zginąłem. Ja pierdolę. Dobra.
O, tego nie było. <laughs> Tego nie było. Czasem tak bywa. Proszę nie pisać w komentarzu, że jestem botem. Dobrze, każdemu nie zawsze wychodzi. A, no i jeszcze chciałem przeprosić ogólnie za to, że no filmy tak rzadko wlatywały, no ale tak jak mówiłem, że bardzo, no po prostu się wkurzyłem na... Dobra, uff, uff. Sorki za spamienie w guzik, ale no nie potrafię inaczej grać Lubim. Jeszcze nie jestem na tyle wyćwiczony tym gównem. Choć podobno jest dobre. I tak jak dalej mówiłem, nie miałem jeszcze filmy, ale nie chciałem i nie chciało mi się wstawić, bo były za krótkie i się wkurzyłem i przestałem nagrywać, ale było kilka lub kilkanaście nawet osób, którzy mówili murem za daily, mówili, żebym wrócił do nagrywania, kiedy będą odcinki, a więc wróciłem, są odcinki. Szczególnie tyczy się to pana Jakuba, Janka i pana Maxa. Może też Oliwiera po części. I mam nadzieję, że nie będzie tak, że ja się teraz męczę, wstawiam to, a później będzie gówno. Dobra, tam Bas się chciał do mnie przykleić, ale mu nie wyszło. Geniusz. Ohoho. Baziku, Baziku, spokojnie, spokojnie. Już spokojnie, spokojnie. Dobra, chwilę się trzeba pokampić. Kurde, no weź i zabij tego drugiego typa, a nie mnie. Zostaw mnie w spokoju. Dobra. Pyk, jeszcze tak walniemy. O kurde. Ale dostał, ale dostał. Dobra. Nie żyjesz, Bazik. Dobra, S. Ładnie rozklejony. I teraz, żeby mi nie dało jakieś, nie wiem, normalnie Edgara na Bula! Ja pierdzielę. Właśnie się tego obawiałem. Tak jak mówiłem, sorki za spamienie, ale czasem tak bywa. I widzimy się już na laście. Teraz wleciało plus 3. Niefortunnie mnie zabiła Shelly z gadżetem. Zostało mi mało HP po walce i mnie dobiła. Śmietnik. No ale cóż, tak czasem bywa. Lecimy kolejny game. W ogóle nie wiem czemu, ale jak gram i nagrywam, to mi mega, mega laguje. I się też nie mogę skupić, bo muszę czasem gadać, żeby nie było tak, że gram i nic nie gadam. Ale zrobimy kiedyś... O Boże, jak ja nie umiem gadać. Zrobimy kiedyś taki odcinek, gdzie przywitam się z wami, wyżulę lajki i będzie cały odcinek bez gadania.
A no i tak, i pewnie się zastanawiacie, bo nie wiem, kiedy to wleci, we wtorek albo w środę. Pewnie sobie teraz gadacie: Krzysiu, Krzysiu, czemu wleciał odcinek w środę czy tam we wtorek, jak miał wlecieć w czwartek? No dlatego, bo ostatni odcinek kiedy był? No, z 3 miesiące temu. No, to macie odpowiedź. O, w ogóle widzicie, jak gadam, to nie mogę grać i się kampię. Wow, ale jestem dobry, strzeliłem 2 razy w murek. I proszę, nie piszcie, że jestem botem, serio. Jak tak piszecie, to chodźcie na 1v1, serio, nie wiem. Może nie mam dużo pucharków, ale myślę, że wy nie macie więcej. No chyba, że jesteście jakimiś spoconymi maciusiami, co grają w tą grę 80 godzin dziennie. O ja pierdziel. Dobra, trudno. Plus 10. Plus 9 jednak. No, to tak jak mówiłem, jak jesteście spoconymi maciusiami, to pewnie macie tam, nie wiem, z 70-80 koła. Ale ja nie jestem spoconym maciusiem. Dobrze, był taki czas, gdzie każdy mówił, że jestem uzależniony. No, może troszkę byłem, bo grałem no, praktycznie 7 godzin dziennie, ale teraz już tak nie jest. Teraz mam na Brawl Stars półtorej godziny dziennie, zostaw mnie, i więcej nie gram. I chyba było widać, że nad moją głową, tam u góry, tam gdzie teraz jest ten znaczek, że mnie ktoś ogląda, wyskoczył komunikat z napisem, że zostało mi 5 chyba minut gry w Brawl Stars, czy coś takiego pisało, czy nie wiem, mniejsza o to, ileś tam pisało. I ogólnie to tak, teraz już gram z półtorej godziny, ale to tylko dlatego, że wbijałem cały czas tego Lumiego dzisiaj. Nie wiem, ile na nim dzisiaj jest, to nie wiem, jak zaczynałem, to miałem 19 rangę na nim. Boże, ale bym strugnął tego Barleya, serio. Kurde, jeszcze się nie podpalił, śmierdzie. Nie no, jak zginę od Barleya, to śmiech ze mnie. Dead. Dobra. 8 minut film. I wracamy. Ja wracam do was, jak skończę tą gierkę i zostanie laścik. Laścik i to idealnie. Jak zajmę drugie, to będzie plus 11 chyba. A więc bez zbędnego przedłużania lecimy do ostatniej gierki i myślę, że nie będę jej wam pokazywał całe, bo myślę, że połowa z was już dawno przeskipowała to 8:47, znaczy, że 8 minut i 47 sekund, a więc wracam, jak już będę gdzieś pod koniec gry.
Ogólnie zaliczyłem lekkiego failika, bo mnie Mortis dojechał, zabiłem dwóch typów, później Mortis mnie dojechał. No i teraz gramy lasta. Schowałem się na chwilę do krzaczka. Jakbyście słyszeli jakąś muzę w tle, to sorry, ale lubię sobie słuchać muzyki podczas grania. No i sobie słucham. A jak zaczynam nagrywać, to wyłączam, bo wiem, że dodam na montażu jakąś inną muzykę. Wow, ale dobry ult z mojej strony. Ty, no może się jeszcze uda wygrać na tego Edgara, ale będzie ciężko. Na tego Edgarka. Ty, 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 lecisz, lecisz na glebę. Panie. 1400 HP. Chodź tu. Ja pierdziel. No to żem co wygrał. No ale 30 rang wbity. Uuu, Edgar dał łapkę w górę. Nie, to jest zjawisko. I kto dotrwał do tego momentu, napisze w komentarzu, co może napisać. Sigma, Sigma. Albo nie wiem. Nie, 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 nie Sigma, Sigma, bo głupio trochę. Napiszcie cebulka. No i tutaj się gdzieś będą się wyświetlali zwycięzcy ostatniego konkursu i dzisiaj będzie konkurs na kolejne pozdrowienie i trzeba napisać, ile razy dzisiaj powiedziałem Edgar. Dobra, to tyle z dzisiejszego materiału. Nie zapomnijcie subskrybować, dawać łapki w górę. Ja się już z wami żegnam. Siemandero.